Witajcie w nowym roku. Styczeń to miesiąc wspaniałych wyprzedaży, a ja pokażę Wam wybrane przeze mnie perełki. Grzegorz Bloch, stylista Galerii Klif. Zapraszam serdecznie. Jestem w butiku Betty Barclay, gdzie jest mnóstwo perełek wyprzedażowych, ale moją uwagę zwróciła jedna rzecz. Zimowa kurtka. Niby banalna, pikowana, ciepła, ale jednak z fantastycznym kwiatowym printem. Jestem w jednym z moich ulubionych butików, w Max Marze. Tutaj znalazłem coś absolutnie wyjątkowego. Płaszcz z alpaki. Długi, fantastyczny, w bardzo ładnym pastelowym kolorze, w kroju szlafrokowym, ponadczasowy płaszcz dla każdej kobiety. Tworząc swoje stylizacje bardzo często korzystam z kolekcji Patrycji Pepe i tutaj znalazłem też coś fantastycznego, mianowicie musztardowy płaszczyk ze sztucznego futra. Bardzo mnie to cieszy, że jest to właśnie sztuczne futro. Jeżeli w tym sezonie chcesz być modna, to takie futerko absolutnie powinno znaleźć się w Twojej szafie. W butiku Liu Jo bardzo trudno było mi się zdecydować na jedną rzecz z wyprzedaży. Dlatego wybrałem aż dwie. Futrzaną ramoneskę w print zwierzęcy, niezwykle modny w tym sezonie, oraz plecak. Właściwie każda dziewczyna, każda kobieta powinna mieć w tym sezonie plecak, bo to jest must have tego sezonu. Ten dodatkowo jest ozdobiony kaskadą frędzli ze sztrasu. Bardzo efektowny. Butik Celebrity to moje ulubione miejsce, w którym znajduję fantastyczne buty do mojej stylizacji. Tym razem wybrałem kowbojki, które wśród butów królują już od kilku sezonów. To akurat są z laserowo ciętej wężowej skóry na trójkątnym obcasie. Bardzo fajne do klasycznych, ale też bardzo modowych stylizacji. Polecam. Koniecznie musicie się wybrać na zakupy do Galerii Klif, bo takich wyprzedaży nie znajdziecie nigdzie indziej. Pamiętajcie też o tym, że możecie zapisać się na bezpłatne konsultacje ze mną lub innymi stylistami galerii. Do zobaczenia.